Derby to są takie mecze, przed którymi żadnego z zespołów nie trzeba nawet dopingować. Jaki mieliście plan na to spotkanie? Co chcieliście tutaj dzisiaj grać?
Co chcieliśmy grać? Chcieliśmy zagrać dobry mecz po ostatnim nieudanym meczu, który nam nie wyszedł całkowicie. Zagraliśmy słaby mecz, ten zależało nam, żeby zagrać dobry mecz i tak naprawdę najważniejsze są punkty i wygraliśmy ten mecz i z tego się bardzo cieszymy. A jeszcze gra lepsza na pewno przyjdzie i jest fajnie.
W drugiej połowie no trochę Nowiny przycisnęły w pewnym momencie, były blisko wyrównania.
Tak, no był mecz wyrównany, całe 40 minut graliśmy otwarty mecz, oni chcieli wygrać, my chcieliśmy wygrać. No wiadomo było, przegrywali, więc zaryzykowali, wyszli wyżej, więcej ryzykowali. Mieli też 5 faulów, 5 fauli, które chcieli też zamieniali na rzuty karne i było nam trochę nerwowości się wdarło w nasze ten, ale trochę szczęścia i umiejętności pokazały, że utrzymaliśmy to do końca i bardzo się cieszymy, że wygraliśmy ten mecz.
Podziękowania dla bramkarza w szatni już były?
Tak, dla jednego i dla drugiego były, bo tak naprawdę obydwoje pomogli bardzo i najważniejsze jest dla całej drużyny podziękowania, bo dużo zostawiliśmy zdrowia i zagraliśmy przyzwoity mecz.
No właśnie, wy też się trochę zgrywacie, bo trochę transferów przed tym sezonem.
Tak, troszkę się zmienił skład, zaczynamy dopiero takie, można powiedzieć, porządne granie. Będziemy z każdym meczem wchodzić coraz lepiej w sezon i w rundę. I sądzę, że z każdym meczem powinno to wyglądać z gry lepiej, a wynik może przyjdzie sam z tym graniem lepszym.
Michał, zanim do tego spotkania, to o początku sezonu, no bo ten wyjazdowy mecz no nie ułożył się tam po waszej myśli.
No trudny, bardzo trudny. Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny mecz, daleki wyjazd. Wiedzieliśmy, w ile osób jedziemy, w jakim składzie. No pojechaliśmy tam z dwoma, trzema chłopakami na zmianę. Połowa składu pierwszy raz, tak naprawdę pierwszy raz miała styczność z pierwszą ligą futsalu, młodzi, młodzi chłopcy. No i wiedzieliśmy, że to będzie no, bardzo trudny mecz. Tym bardziej, że zespół z Brzegu się troszeczkę wzmocnił i wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężki mecz. Do przerwy jeszcze w miarę utrzymywaliśmy, no przegrywaliśmy, ale dosyć nisko, ale no druga połowa nas zweryfikowała, brakło sił, brakło doświadczenia, no i niestety wróciliśmy z bagażem 11 bramek.
No i dzisiaj też trudny pojedynek od razu i znowu wyjazdowy mecz. Jaki mieliście plan, jak zaskoczyć Ewentę Wisłę Opatowiec?
No tak, no dzisiaj wiedzieliśmy, że my i Opatowiec to są drużyny, powiedzmy, na podobnym poziomie i tutaj upatrywaliśmy, że mamy po prostu szansę i wiedzieliśmy, że to jest mecz nie o 3, tylko o 6 punktów. Wiedzieliśmy, że musimy walczyć. No i na pewno chcieliśmy ich troszeczkę wyczekać, chcieliśmy ich troszeczkę wyciągnąć, rzucać dalsze piłki. Wiedzieliśmy, że no też dzisiaj przyjechaliśmy co prawda szerszym składem, ale no dużo zawodników młodych, bez doświadczenia, więc też w drugiej połowie straciliśmy głupią drugą bramkę, gdzie poszło takie podanie do środka, kontra bramka niepotrzebna na 2-1. No i brakło sił pod koniec, musieliśmy już presować i już nie było sił, chociaż było dużo sytuacji, bardzo szkoda.
No właśnie, szkoda przede wszystkim chyba tych przedłużonych rzutów Karnych. No wiadomo, że to nie są takie pewne bramki jak w piłce nożnej na trawie, ale szanse były.
Tak. No wiadomo, ja nie chciałem tak uderzyć, chciałem uderzyć trochę inaczej, noga już trochę zmęczona, koniec meczu. No i wiadomo, jest jak jest, no wracamy bez punktów. Mieliśmy jeszcze tu na koniec takie sytuacje, że na zamknięcie na wślizgu kilka strzałów, no i niestety, no liczyliśmy chociaż na remis, bo wiemy, jak ciężko będzie o punkty w tym sezonie, no ale niestety musimy obejść się smakiem i teraz mamy dwa mecze u siebie, musimy zacząć łapać punkty.
No właśnie. Właśnie, ale kolejny trudny pojedynek GKS Tychy.
No tak, dwa ciężkie mecze, bo mamy GKS Tychy i tydzień później spadkowicza z Ekstraklasy Ruch Chorzów, więc spodziewamy się, no, że to będzie bardzo, bardzo trudne mecze, no ale gramy u siebie na hali przed własną publicznością i chcemy się zaprezentować jak najlepiej, mimo tego, że mimo tych wszystkich trudności w tym sezonie chcemy pokazać u nas na hali charakter i walczyć z tymi mocniejszymi drużynami i próbować zdobywać punkty.
Arek, zanim przejdziemy do tego spotkania, no to wiemy, że dla ciebie to są akurat takie wyjątkowe spotkania. Ile czasu spędziłeś w Nowinach?
No, spędziłem tam prawie 5 lat, z tego co pamiętam. Przyszedłem w zimie, czyli 4,5 roku dokładnie tam siedziałem. Powiem z chłopaków, dużo się skład zmienił, ale tak naprawdę większość chłopaków dalej kojarzę, bo jak ja odchodziłem, to no, tam chłopaki po 16-17 lat zaczynali z nami grać w seniorach, więc kojarzę prawie całą drużynę.
Teraz całe serce wkładasz już w to, żeby jak najlepsze wyniki miała Ewenta Wisła Opatowiec. Jaki mieliście plan na to spotkanie, bo wiedzieliście, że derby no to nigdy nie są łatwe spotkania.
No, plan był taki, żeby wygrać ten mecz przede wszystkim. No. Nie skupialiśmy się za bardzo na taktyce, po prostu chcieliśmy ten mecz wygrać, no i to się udało. A co do stylu, to może będziemy pracować w przyszłości i żeby ta gra wyglądała coraz lepiej. No bo na razie cieszą 3 punkty. No i tyle, no.
Po pierwszej połowie remis, w drugiej to wy już jednak przeważaliście.
No myślę, że też mamy nową drużynę, więc potrzebujemy się zgrywać, potrzebujemy czasu trochę. No już wygląda to powoli może trochę lepiej, na pewno lepiej niż na początku. Więc tak, myślę, że z biegiem czasu będziemy coraz lepiej grać, coraz lepiej wyglądać i miejmy nadzieję, że poprawimy jeszcze bardziej skuteczność i przełoży się to na wyniki.
Przyzwyczailiście się już do tej hali w Kazimierzy, no bo musicie tutaj troszkę jednak dojeżdżać, ale kibice są, kibice wspierają.
No tak, no Wisła tutaj gra cały czas, wszystkie mecze swoje tutaj grała, więc no my się musimy do tego przyzwyczaić. Gramy tu już, ja drugi sezon, chłopaki już trochę dłużej niektórzy, więc myślę, że to nie ma dla nas, nie robi to dla nas problemu. Hala jest tutaj, kibice dopisują, hala, fajny obiekt, wszystko jest tak jak powinno być, więc wszystko jest okej.